Kolega zaraz dołączy. Michał, jesteś obok mnie, wiesz coś powiedz.
Cześć.
Zacząłeś nagrywanie? Musisz wziąć, nie na ja bym wziął po prostu to. Rozpocznij nagrywanie. Okej. Ja uczę mojego kolegę Michała nagrywać. Dzisiaj nagrywamy sobie inną aplikacją. Postawimy i dzisiaj wreszcie udało się nam.
Zrobimy lepiej.
Będziemy robić po prostu opening, a nie coś wielkiego. Michał, ty masz zdecydowanie więcej. A więc ty otwierasz pierwsze cztery skrzynki? Nie no, po prostu Michał, najpierw ty nagrywaj u siebie i ty gadaj do widzów, bo to będzie zmontowane.
Dobrze.
Tak.
No to otwier otwieram.
Od czego za... zaczynamy od najniższych, czyli od skrzynek zadymiarza.
Otwieramy najsłabsze. Uwaga.
Okej, na zmianę.
Mała skrzynka.
I ja już wam mówię, co wpada. Ile przedmiotów?
dwadzieścia,
Dwa przedmioty. Czekaj, ja muszę tutaj zapisywać.
dwadzieścia cztery monety.
Mów. No.
sześć punktów do Colta. I piętnaście do Broka.
Dobra. I ma ulepszenie odblokowane, żadnego bonusku. No to dawaj, najpierw wszystkie sobie skrzynki zadymiarza otwórz.
Ok, kolejna.
Dobra, ile będzie itemów?
trzy, dwa, jeden, dwa, osiemnaście monet,
Ile będzie itemów? Dwa ity. No.
cztery do Barleya
No. I żadnej postaci.
i sześć do Poco.
Żadnego bonuska, żadnej postaci. Dawaj.
No i teraz
Dawaj. Skrzynki zadymiarza dalej. Masz jeszcze?
nie mam, nie mam, miałem dwie.
Pokaż. Na pewno? Bo faktycznie. No to czekaj. No to teraz ja otworzę swoje skrzynki zadymiarza. Okej, słuchajcie. Ja już dawno nie otwierałem. Trzy, cztery. Czarmara z tej skrzynki będzie zadymiarz legendarny. Dawaj. No i jest tylko dwójka. I żadnej postaci, żadnego bonuska. O, do Piperki przydało się. Pierwsze pięć punktów do Piper moje. <laughs> Okej, ja mam następny... Czekaj. Jeszcze mam jedną skrzynkę zadymiarza.
No, mamy podobnie, tylko ja mam więcej dużych.
Czarmara, a z tej skrzynki będzie zadymiarz legendarny. I niestety go nie będzie. Niestety.
siedemdziesiąt osiem.
Jakie siedemdziesiąt?
No siedemdziesiąt monet. Ja ślepy jestem.
Okej, no to czekaj, ja miałem same dwójki, tak jak ty. No dawaj, teraz big boxy. Michał ma bardzo dużo, ja mam tylko jednego. No, dawaj, dawaj.
Ja mam tam...
Mów.
Uwaga, pierwszy beatbox. Trójeczka.
Trójeczka? Zalej pchał czy tamtą?
Nie, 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 z karnetu.
Aha, no to, no to nie musi być.
Nie, ale to nic. U, ale jest jakiś bonusik. I plus dwieście podwoja pięć żetonów.
No to czekaj. Piszemy, jak nie będzie takiej postaci albo... No to czekaj. Ile miałeś trójeczkę? Razy dwieście żetony. Ż, et, okej. No to dawaj kolejne, kolejne.
Otwieram kolejny.
Ja mam tylko jedną.
Kolejny. Dwójka.
Dwójeczka, no i niczego nie masz.
Nie, nic.
Żadnego bonusika, no to dawaj teraz. Kolejnego. A ja zaraz sobie coś... Jeśli...
Bum. Trójeczka.
Trójeczka. No trójeczka, przynajmniej trochę lepiej.
Świecąca literka.
Świecąca tylko! Dawaj, dawaj, dawaj. Darl. Ale i tak się zazdroszczę, bo jakaś nowa postać. Ale ja go mam. Słuchajcie, więc czekaj, ile miałeś trójeczkę, zapsujemy ci pierwsza postać.
Okej. E, to jest moje drugie konto i na którym jestem bardzo słaby.
D, A, R, Y, Y. No ja też mam dwa konta. Na moim drugim mam piętnaście czy szesnaście postaci.
Dobra, otwieramy.
trzy tysiące pucharków. Dawaj, dawaj, czy będzie postać?
Trójeczka.
Okej, dalej.
A nic.
Niczego nie ma? Żadnego bonusika?
Nic, nic, słabiutko.
Uuu. Masz jeszcze? Masz jeszcze dwie.
No jeszcze
Okej. Michał otwiera jeszcze dwie skrzynki.
uwaga, beatbox. Mm.
Dawaj, dawaj.
Trójeczka.
Trójeczka, okej. Zapisujemy, jeśli...
U, do Edgara. Przyda mi się.
Proszę, żeby będziesz miał świecącą jedynkę. No i nie, nie masz. Ale ty i tak nade mną prowadzisz.
Słabiutko.
Żadnego bonusika nie masz. Ja już się mogę oszukać, aż będę otwierał dwa megaboxy.
I beatbox z Alei Pucharów.
Pucharów. Jeśli będzie trójka, to Michał ma postać, tak? Tak ostatnio mówiłeś.
No. No tak, tak powinno być.
No to dawaj. No i nie ma postaci. <laughs> Michał, dobrze kamera twoich palcy nie nagrywa.
I Rosa.
I żadnego bonusika. Więc moja kolejna big boxa, mam tylko jednego.
I za beatbox.
Oh. Podobno trzy obroty przynoszą szczęście. Jeden, dwa, trzy. I tak sobie na megaboxach, nie? I też, okej. Czarna skrzynia legendarny na czas. Trójeczka była i całe, że skipowałem, bo wiedziałem, że niczego nie będzie.
A, nowy zabiera.
Ej, słuchaj, ty dasz lepiej. Dobra, dawaj Michał. Ja odbieram teraz, czekaj.
Monetki odbierz. Teraz mega boxa. A te, mo, teraz ja.
Teraz, teraz, teraz tak, czekaj.
Nie, teraz ja.
Ale zanim otworzę ja megabo-, zanim otworzę megaboxa, to robię coś, taki szczęśliwy traf, co nam może pomóc. Ty zrobisz trzy obroty, a ja kupię mi coś na szczęście.
Trzy siedem. Do kletki.
No mówiłem, że za... A nie, ja sobie myślę, jak mówiłem, że za tysiąc. <laughs> Bo teraz będę mógł do niej dropnąć Star Power. Star Power mogę do niej dropnąć. Ej, pewnie mi...
Do Edgara ulepszam.
Ty! Ty, czy mnie w ogóle stać na jej ulepszenie?
Nie stać mi na ulepszenie. O kurczę. Okej.
Ja się tylko poulepszam.
Okej, ja, ja nie ulepszam.
No dobra, bierzemy megaboxika.
Czekaj, nie, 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 nie. Ja jeszcze muszę na monetki zebrać, jeszcze, żebym mógł sobie ulepszyć tą postać. Czekaj, ile mi brakuje? Gdzieś mniej więcej czterysta i czterysta moment, monet otwieram. Czekaj, bo jeszcze tutaj mam monety. I teraz tak, robisz trzy obroty. To przynosi szczęście, uwierz.
No wiem.
No to dawaj, trzy obroty.
Tylko... Ale dobra. Megabox. Jest.
I trzy obroty. Dawaj, ja będę patrzył.
Raz. No nie, kliknąłem palcem.
Hmm, piąteczka.
Nie.
Ale zawsze może coś być.
Ale może... No właśnie.
Siadaj, siadaj.
Jak będzie świecąco dwójka. Dobra, ale chociaż jedyneczkę świecącą.
Daj.
No i dupka.
Nie. No to teraz tak. No to tak. Y, tobie piątka.
Słaby ten opening. No dobra, jakaś wyleciała.
Czekaj. Ja mam jeszcze dwa megaboxy. Czemu ja mam tutaj dziewiątkę zapisałem? Nie wiem czemu. Więc teraz tak.
Nie, ale, ale i pytanie.
Moja kolej. Skąd otwierać? Z alei czy stąd? Skąd otwierać, widzowie? Skąd?
Z karnetu.
Michał. Z karnetu?
No.
Okej. Okay. Więc ostatnio ktoś trafił legendę, jak zrobił pięć, jak cztery obroty. Ja jeden, dwa, trzy, cztery. I tak zawsze, i tak walczą rączką i tak. Okej, zobaczymy. Trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden.
Czarbal.
I kurde.
Piątka. U mnie to już nic nie będzie jak piątka.
No.
Znaczy nie mamy przy wszystkich. Kurczę. A przynajmniej mógłby być bonusik. No i nie ma nawet bonusika. Ej, ty nade mną prowadzisz.
No.
Okej, więc ja piątka.
Ty, ale ty wiesz, że następnego tego e, megaboxa możesz trafić gadżet.
A teraz tak. A no tak, czekaj. Mogę trafić Star Power do Colette, jak chcę tylko. Ja chcę tylko star... gadżet do Star, Star Power do Colette. Chcę tutaj... Chcę tą osłonkę. Właśnie udało mi się wbić. <laughs> Jestem szaleńcem. dwa tysiące na Colette. Przed chwilą dałem. Pa, już mogę gadżety. Jest.
To powery.
No, Star Power. Więc mam nadzieję, że będzie Star Power. Zobacz, ej, zobaczymy, jakie są szanse. Z Megaboxa teraz mi wypadnie na przykład Gal.
G.
G.
No bo ty testowałeś dzisiaj. Nie, ja chcę najbardziej jakąkolwiek legendę. Kurczę, no nie chcę żadnych przebrań. Ja chcę legendę. No słuchajcie. Patrzymy w tej chwili, jak mamy szansę. Michał, jak myślisz?
Hmm.
Mamy na legendę. No, no daleko nam do procenta.
A zaraz na, na Star Power.
No właśnie, mamy jeden procent. Okej, mamy jeden procent.
Ja bym mógł dokupić. Ja bym mógł kupić dwa megaboxy. Bo tu jest na przecenie. A nie, wczoraj był na przecenie. Mogę kupić.
No ale nie, bo ty chyba zbierasz na karnet.
No, ja na karnet, no.
No ja, ja od przyszłego...
Mam na ten piękny karnet.
Więc tak, słuchajcie.
O.
Ja teraz robię jakieś zaklęcie wymyślę na szybkości.
Króliczek. Czary mary, czary mary, niech tu będzie legenda.
Legendarny.
Legendarny.
No to strady. Nie no, dobra. Masz jakieś zaklęcie?
Czary mary, czary.
Dobra, super cel, dawać mi po prostu legendę i tyle. Tyle. Trzy, dwa, jeden.
Nie, ja mam, nie, ja mam fajne zaklę zaklęcie.
Mają fajny czar.
<laughs>
No i piąteczka, no kurczę.
Jakbyś, bo zawsze jak ja chcę, o będzie, będzie wszystko to, to.
Ej, pierwszy raz robiłem opening, żadnej postaci nie było. Znaczy, tylko u ciebie była.
Jezu, jak mój telefon jest ciepły.
A ty wygrałeś opening. Ty wygrałeś opening. A tak liczyłem na gadżet do kolegi. Coś mi tutaj przyszło. Okej. Moi widzowie, my już kończymy na dzisiaj ten odcinek. I zaraz to zmontujemy. Michał, kończ. Ja też kończę. Ej, chyba dziesięciominutowe. Więc do widzenia, się z wami żegnam. Zakończyłem ten odcinek. Okej. Okej.